Hi, cześć wszystkim! Dzisiaj będziemy robić mochi ice cream.
Maja lubi mochi?
Mochi ice cream to są po prostu lody w mochi. Jeśli nie wiecie, co to jest mochi, to jest to deser taki japoński, bardzo tradycyjny i wspaniały w smaku. Nie znam jeszcze osoby, która nie lubi mochi, także zapraszam. A jeśli interesujecie się kuchnią japońską albo po prostu azjatycką, no to zapraszam do zasubskrybowania. Od czasu do czasu daję różnego rodzaju przepisy, takie rzeczy już sprawdzone, ale też takie rzeczy, które próbuję po raz pierwszy, także możemy razem się nauczyć. A teraz zabieramy się do robienia mochi. Nie jest to takie trudne, na jakie wygląda. Do zrobienia mochi potrzebujemy specjalnej mąki, która się nazywa shiratamako. Można też użyć mochiko, ale nie wiem, jak wychodzi, bo nie robiłam sama. Shiratamako jest dostępne w niektórych sklepach azjatyckich w Polsce i na świecie. Oczywiście potrzebujemy także lody. Lody w dowolnym smaku, jakie lubicie, truskawkowe, waniliowe. Najbardziej popularne są waniliowe lody owinięte w mochi. Są dwie metody robienia mochi. Jedna, można po prostu je ugotować na parze. Będzie się po prostu tą miksturę mieszało na parze przez około 15 minut. A druga, którą dzisiaj Wam pokażę, to jest gotowanie mochi w mikrofalówce.
Mamy nasze shiratamako. Jak już jest otwarte, to wolę trzymać w lodówce. Chcemy dodać 100 gramów. Ok, może być. Teraz schowam z powrotem do lodówki. I 50 gramów cukru. Używajcie biały cukier, ja po prostu nie mam, mam tylko taki. Ok, trochę za dużo, no nic. Mieszamy. 180 ml. Znowu trochę za dużo, no nic. Nic się nie stanie. Mieszamy. Teraz luźno opakujemy nasze mochi folią
I wsadzamy do mikrofalówki.
W zależności od tego, jak silna jest Wasza mikrofalówka, ja mam 600 watową, musicie dopasować czas gotowania. Ja teraz dałam na minutę 40 sekund. Jeśli macie silniejszą, na przykład 1000 watową, no to to będzie tylko minuta.
Ok, wyjmujemy. Zobaczcie, musimy to wymieszać. O, patrzcie, już się mochi zrobiło, ale musi być mieszany.
Przykrywamy jeszcze raz i jeszcze raz wsadzamy do mikrofalówki, tak mniej więcej na może minutę teraz.
Ok, wyjmujemy. Już się robi takie trochę przeźroczyste. Chodzi o to, żeby mochi było przeźroczyste. Znaczy przeźroczyste, nie będzie <laughs> takie, że zupełnie jak okno, ale nie będzie takie zupełnie białe. Już właściwie nie trzeba za bardzo mieszać, ale jeszcze przez pół minuty będziemy gotować je. Patrzcie, już się takie robi, takie robi. <laughs> Taki glut. Mochi mamy ugotowane. Zobaczcie.
あ、食べてみたい。
No, jeszcze nie.
うわ。私、モチのアイスクリーム食べてみたいから。
Tak?
モチのアイスクリーム、プリーズママ。ママと同じ洋服色。
Tak?
では。
Ja też mam niebieskie, no. <laughs> Zaraz będziemy robić mochi te rapersy. Teraz to mochi musi troszeczkę sobie odpocząć. Jest już właściwie ugotowane, ale musi się ostudzić, zanim cokolwiek z nim zrobimy. Ono też jest strasznie lepkie. Także weźcie teraz skrobię ziemniaczaną.
Przygotowałam sobie blachę. Mamy też naszą skrobię. I tą skrobią sobie posypię tutaj dosyć nawet tak mocno, bo ono się naprawdę okropnie przylepia. I teraz ta skrobia sprawi, że się nie będzie aż tak strasznie przylepiał. Wiecie co, muszę założyć fartuszek.
Ok, ja już w fartuszku.
I można sobie to mochi tutaj na tą blaszkę wyłożyć. Ono jest gorące, uważajcie. Ale to nie. I posypię sobie więcej tą skrobią.
Ono jest bardzo gorące, ale to nic, ona musi sobie wystygnąć tak powolutku. Rozpłaszczamy je. Można wałkiem, ale wałek będzie się Wam przyklejał, więc lepiej może to czasami ręką. Zobaczcie, ono teraz tu wchłonęło sobie tą... Okay.
Mamy nasze mochi, ono jest jeszcze bardzo gorące i musi się całkowicie ochłodzić, zanim cokolwiek z nim dalej będziemy robić. Wstawcie je sobie teraz do lodówki, tak na 15-20 minut.
Ok, wyjęłam sobie moje ciasto i będę wykrawać szklanką kółka. Oj, ktoś się obudził. Pamiętajcie, żeby używać tego cornstarch i kłaść na...
ママ、マヤにこれあげてもいい？
Mamy tu małego gościa. <laughs> No i dalej wykrawamy te mochi.
目とか置いてもいい？
Zostało nam dużo tego ciasta po zrobieniu tych kółek. Zagniatamy je i po prostu z powrotem je roztentegowywujemy. Rozplatamy. Pamiętajcie, jak coś się klei, to po prostu troszeczkę więcej tej skrobi. Osia, osia, osia. Te mi takie grube wyszły, ale to nic, ja lubię dużo mochi. To mochi zupełnie dobrze można też zjeść. Chcecie trochę? Ty chcesz?
Słuchajcie, jedna sprawa, jeśli macie małe dzieci albo ogólnie kogokolwiek, kto miałby problemy z pogryzieniem. Mówi się, że mochi jest trochę niebezpieczne dla małych dzieci i dla starszych osób, bo ono się jakby nie rozpuści, to nie jest tak jak jelly. Także mochi, jeśli się je nawet w takiej postaci, to trzeba dawać dzieciom jakby takie małe kawałki. Jeśli chodzi o ice cream mochi, no to ono jakby jest już takie cienkie, <laughs> także nie ma jakby takiego strasznego ryzyka. No ale jeśli daje się malutkim dzieciom mochi, to właśnie trzeba dawać im bardzo takie małe, małe kawałeczki. A jak jecie ze starszymi dziećmi mochi, to też przypominajcie im, że trzeba po prostu pomału, pomału to jeść i pogryźć porządnie. Ok, mamy nasze Mochi przygotowane. Musimy teraz przygotować lody. Lody muszą być naprawdę mocno zmrożone, bo one się szybko będą roztapiać. Można je sobie od razu jakby uformować w kuleczki, wsadzić do zamrażarki na tacy i to też jest jakiś sposób. Ja dzisiaj będę próbowała robić to <laughs> bez tego zamrażania, bo to jednak zabiera dosyć dużo czasu. Natomiast przygotowałam sobie takie foremki, żeby to mochi jakby mi się nie porozbiegało na tacce. Od razu po zrobieniu pierwszego mochi wsadzam od razu wszystko do zamrażarki, żeby mi się to nie zaczęło rozklejać i po prostu rozmrażać. Mamy moje lody. Mam taką łyżkę. Biorę sobie taki rappers, nakładam tych lodów i zalepiam. No nie ma z tym <laughs> dużo myślenia. Trzeba to zrobić w miarę szybko, bo te lody się zaczną roztapiać zaraz. Więc można sobie zrobić później taką przerwę. Już mi się, patrzcie, roztapiają, ojej. Więc wsadzam już tu i zaraz do zamrażarki wsadzam. Słuchajcie, moje lody już się zaczynają roztapiać, ale można też oczywiście nie czekać, <laughs> tylko od razu je zjeść. <laughs> To jest moja ulubiona metoda. Mam nadzieję, że się Wam podobało i że będziecie ze mną robili mochi. Jeśli tak, to dajcie mi znać w komentarzach i jak się podobało. I zapraszam na kolejne filmy. U, Maja, nie przesuwaj mi! No i oczywiście zapraszam do polubienia tego filmiku. Maja też będzie jadła mochi ice cream. <laughs> Bye bye!